Yo, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze, znaczy w grze, no w grze Pulpit, tak? Długo nie było odcinków, ponieważ zrobiłem sobie Windowsa 10, więc za to was bardzo przepraszam. I mam na uwadze teraz dwie gry, które widzicie przed sobą, Mount & Blade Warband i grę The Escapist. Piszcie w komentarzach nazwy gier, jedną z tych dwóch gier, napiszcie nazwę, jedną z nich. Mount & Blade Warband i The Escapist. Ja sobie potem podliczę, ile jest na przykład komentarzy The Escapist, ile Mount & Blade Warband. Słuchajcie, ludziska, co też do serii z CS-a. Nie wiem, czy teraz będzie mi nie lagować CS, bo jeszcze w ogóle w CS-a nie grałem na Windowsie 10. Więc tak, ale CS mi działa. Więc tak, chodzi o to, że ja długo nie nagrywałem, za co was bardzo przepraszam. Nagrałem maraton i to dosyć bardzo dużo odcinków i nie mogłem ich wysłać. Nie wiem dlaczego, był jakiś błąd. No i nie mogłem, bo były chyba tam niezmontowane. Ja w ogóle nie montuję odcinków, bo nagrywałem wtedy jakimś innym, już nie pamiętam nawet nazwy. Bo było takie gówno i jeszcze miał wirusa, więc dlatego sobie jeszcze sformatowałem kompa i dlatego no. Więc słuchajcie ludzie, mam nadzieję, że wybierzecie jedną z tych serii, potem ja na przykład dobiorę inne gry i będzie z innych serii, a więc słuchajcie, żegnam was moje... Nie, nie fapacze, <laughs> spokojnie. Nie no, żegnam was, nara, cześć.